Wchodzimy do nowego boksu. Chodź. Boks jest bardzo przestrzenny, myślę, że będzie Ci się podobało. Każdy ma swoje własne okienko. No i pierwsze, co zrobił, to poszedł do jedzenia. Każdy koń ma swój własny paśnik z bardzo dużą ilością siana. I z tyłu ma każdy swoje własne poidło. I każdy ma swoje własne okienko, które jest specjalnie zabezpieczone.
Budynek ten i cały ośrodek wpisuje się w nowe trendy rozwoju kształcenia i badań na Uniwersytecie Rolniczym, a dotyczy on wykorzystania zwierząt dla potrzeb społecznych człowieka, a zatem dla jego rehabilitacji, leczenia, bo przebywanie ze zwierzętami leczy.
Bo no, tak, bardzo zasłużony też dla nas.
Bono, znany kucyk. Tak, wiem, bo jeszcze za dziekana Klocka jeździł, nie? I ten...
Tak, tak, on jest w zasadzie, tak, dziekana, to był koń dziekana.
Dziekan Klocek go kupił? Tak.
Potem przyszedł w nasze ręce, e, bardzo dużo zawodów jeździł, no teraz już ma dwadzieścia lat. Tu znajdujemy się właśnie na hali, głównym miejscu, gdzie jeździmy konno. E, jak świeci słońce, to wiadomo, że korzystamy najwięcej z zewnętrznych ujeżdżalni, ale aktualnie pogoda bardzo często płata nam figle, więc codziennie wykonujemy tutaj ćwiczenia jednak z końmi. I tutaj będą planowane te wszystkie szkolenia, zawody, więc to wszystko będzie się tutaj odbywało.
Czy możemy powiedzieć, że znajdujemy się w sercu ośrodka animaloterapii, czyli w ujeżdżalni na hali jeździeckiej. Tam jest dwa i pół tysiąca metrów kwadratowych powierzchni użytkowej w całości, ponad szesnaście i pół tysiąca metrów sześciennych kubatury.
W całości budynku ośrodka. Tak.
Potężny budynek, ale może być wykorzystany do wszystkiego, czyli do dydaktyki, do badań, ale przede wszystkim może być wykorzystywany właśnie dla osób potrzebujących obcowania ze zwierzętami. Jak tak mówi sama nazwa animaloterapia. Zawsze kontakt ze zwierzętami powodował to, że człowiek miał lepsze samopoczucie. Natomiast jeszcze opieka nad tymi zwierzętami potęgowała to jego poczucie bezpieczeństwa, to jego poczucie bliskości z przyrodą. Zwierzęta oddziaływują na praktycznie cały układ człowieka, i ten neurologiczny, i ten mięśniowy, mechaniczny. Więc jesteśmy w stanie zadbać o swój stan zdrowia i psychicznego, i fizycznego. Ile jednocześnie tutaj koni może jeździć na takiej, na takiej hali?
No jeśli mamy hipoterapię, to jest jeden koń, jeden hipoterapeuta i jedna osoba, która jest do pomocy, czyli prowadzi tego konia, ale równocześnie jak mamy zajęcia, to do sześciu koni może tutaj spokojnie, swobodnie, bez przeszkadzania sobie, tak w sposób bezpieczny użytkowane.
Swobodnie, bez, w sposób bezpieczny. W animaloterapii będą przede wszystkim wykorzystywane konie, bo dzisiaj posiadamy ich największe stado, to jest około piętnastu sztuk. Będziemy również chcieli nabyć alpaki i będziemy również chcieli wykorzystać do tych celów pieski.
Tutaj bardziej możemy równocześnie obserwować tego konia, który się znajduje na hali i na przykład e, punktowo sprawdzać jakieś rzeczy, czyli biomechanikę ruchu konia e, równocześnie na tej tablicy, która jest interaktywna.
Więc takie rzeczy też jesteśmy w stanie robić. Myślę, że to jest przyszłość, czyli żeby coraz bardziej się rozwijać pod tym kątem.
Najmłodszy i najstarszy uczestnik tych kursów.
Chyba najmłodszy ma ze trzy latka i to jest końskie przedszkole, gdzie pracuję sobie z kucykiem, który jest takiego wzrostu, no i dzieciaczek też jest bardzo malutki, a najstarszy nie powiem, bo nie pamiętam <laughs> w jakim wieku są, ponieważ nie wszyscy udzielają takich informacji, ale myślę, że mamy sporo osób też takich powyżej sześćdziesiątego roku życia też.
Czyli ja się kwalifikuję.
Oczywiście.
To tylko jeszcze jedno pytanie, czy jest tak silny koń, który jest w stanie mnie unieść?
Mamy, <laughs> mamy oczywiście, mamy od najmniejszego kucyka po konia, który ma tam w kłębie metr siedemdziesiąt pięć.
Czyli nie pozostaje nam nic innego, tylko zaprosić wszystkich do naszego ośrodka animaloterapii w Rząsce.
Zapraszamy.
Uruchamiamy czwartego
Października.